Kiedyś była tu szkoła. Później przez wiele lat budynek popadał w ruinę. Mieszkańcy Aleksandrowa wzięli sprawy w swoje ręce i przez ostatnie 11 lat sukcesywnie go remontowali. W końcu obiekt udało się otworzyć.
Była koloru zielonego, dach był już zapadnięty, więc naprawdę ogrom prac tu było włożone. Własnych i oczywiście z funduszu sołeckiego.
Uważam, że zdecydowanie to jest bardzo dobra decyzja, żeby takie miejsce powstało, ponieważ jesteśmy małą wioską, w zasadzie najmniejszą tutaj w gminie Praszka. W związku z tym posiadanie jakiegokolwiek miejsca, czy to boisko, czy plac zabaw, czy wspomniana wcześniej ścieżka rowerowa jest naprawdę ważnym miejscem dla nas, ponieważ to jest miejsce socjalizacji, której teraz na ogół brakuje.
Świetlica w Aleksandrowie pozwoliła zawiązać Koło Gospodyń Wiejskich. Grupa zrzesza już ponad 20 pań, które gotowe są na nowe wyzwania.
Najbliższy termin, no mamy Dzień Kobiet, więc myślę, że oczywiście ten Dzień Kobiet zorganizujemy. Na pewno jakieś warsztaty będziemy tutaj jakieś organizować.
Nie sądziłam, że jest aż tak dużo kobiet, tak aktywnych w takiej małej miejscowości i sądzę, że chyba inne wioski powinny brać przykład, jak można działać, jak można się zjednoczyć, a chyba zjednoczyła ich też ten remont tego budynku, który jest przeznaczony na świetlicę i teraz miejsce spotkań dla tych pań.
Pani Stefania Szukała była pierwszą nauczycielką szkoły w Aleksandrowie po wojnie. Rozpoczęła swoją pracę w roku 1958 i uczyła tu przez 8 lat.
To były klasy łączone, więc miałam i jeszcze się w sobotę wtedy pracowało, 6 godzin codziennie miałam na dwie klasy, czyli 12 lekcji codziennie było.
A ile było dzieci wtedy?
Różnie, tak gdzieś 16-18 osób. No mało, mało. Miałam jedną klasę, gdzie było dwoje uczniów i dziewczyna była bardzo dobra, chłopak był bardzo słaby, więc 50% było lichych. Jak się bierze na procenty się liczy, no to tak wyglądało. Tak.
A jak pani wspomina ten czas tutaj właśnie w Aleksandrowie?
Ciężko, ale dobrze. Dobrze. Ludzie byli przyjaźni cały czas. Dzieci tak jak wszędzie, jak dzieci. Lepsze, gorsze, grzeczniejsze, mniej grzeczne. To się nie różni. Normalne dzieci były, nie tak jak teraz, bo teraz są same geniusze i aniołki, a wtedy były normalne dzieci różnie. Także No dobrze wspominam ten czas.
Sporo prac udało się wykonać systemem gospodarczym. Przez ostatnich 11 lat sołectwo przekazało na remont świetlicy około 130 tysięcy złotych.
To świadczy o tym, że ta miejscowość aktywnie działa społecznie i coś się tutaj dzieje, chcą robić, robią. No, może nie tyle świetlica, co budynek, który będzie przeznaczony, nie wiem czy na świetlicę, pewno tak też, ale póki co to Koło Gospodyń Wiejskich ma swoją siedzibę tutaj. Dzieci tutaj jest kilkoro, nie wiem czy tam koło 10, może nawet nie, ale też będą miały pewno swoje tutaj miejsce, znajdą. Tym bardziej, że są jeszcze pomieszczenia, które czekają na wyremontowanie i tam z panem sołtysem rozmawiałem, tam ma zamiar właśnie przeznaczyć to pomieszczenie takie no, większe dla dzieci, taki pokój zabaw zrobić.
Było to słodkie rozpoczęcie działalności Koła Gospodyń Wiejskich. Panie przygotowały pyszne pączki, a tłusty czwartek zapisze się w kronice jako początek nowej historii wsi.